W ostatnim czasie uczniowie klas humanistycznych w ramach zajęć z dziennikarstwa wzięli udział w dwóch konkursach filmowych. W obu przypadkach filmy zostały nagrodzone. Dowiedzmy się czegoś więcej na ten temat. Czy możecie wyjaśnić, na czym polegał konkurs, w którym braliście udział?
Konkurs polegał na sfilmowaniu jednego z wybranych wierszy Cypriana Kamila Norwida. Główny zamysł interpretacyjny naszego utworu polegał na ukazaniu człowieka jako aktora przybierającego różne maski i wcielenia w życiu codziennym.
A możecie powiedzieć, jak wyglądały nagrania, przygotowania do tego filmu?
Nagrania przebiegały w bardzo przyjaznej atmosferze. Film nagrywaliśmy właśnie w tej sali. To jest nowa sala do zajęć dziennikarskich oraz zajęć z kreatywności. Pan Tomasz Wojnarowski nagrywał film i było fajnie.
Na konkurs zostało nadesłanych aż 115 prac, co jest ogromną liczbą. I my zajęliśmy pierwsze miejsce w tym konkursie, ponieważ trzy pierwsze, które wygrały, były równorzędne.
Znajdujemy się w nowej pracowni filmowej. Możecie coś więcej powiedzieć na ten temat?
Tak, no to w tej sali są realizowane różne konkursy filmowe, zdjęciowe, różne imprezy szkolne też tutaj mają swoją taką ściankę fotograficzną.
W tym miesiącu uczniowie klas pierwszych również wzięli udział w konkursie filmowym pod tytułem 52 sekundy w kulturze. Czy możecie coś więcej powiedzieć na ten temat?
Konkurs polegał na tym, aby zobrazować to, jak rozumiemy kulturę. Główną zasadą było ukazanie tego w maksymalnie 52 sekundy.
Ile prac zostało na konkurs nadesłanych i przede wszystkim, które miejsce zajęliście?
Zajęliśmy trzecie miejsce, było 34 prace konkursowe na bardzo wysokim poziomie, więc jestem z nas dumna.
A jak wy możecie zdradzić, jak wyglądały nagrania do filmu, przygotowania i wszystko?
Pierwsza koncepcja była taka, żeby zrobić to w jednym ujęciu, no i postanowiliśmy później tego nie zmieniać. Moim zdaniem wszyscy się świetnie bawili na nagraniach. I poszło nam to dość sprawnie, bo udało nam się to nagrać w jedną godzinę lekcyjną.
Oczywiście robiliśmy tam kilka dubli i w trakcie kolejnych podejść zmienialiśmy pewne szczegóły, ale jakby ogólny zarys naszej koncepcji pozostał niezmieniony.
Znajdujemy się w nowej pracowni, w której uczniowie tworzą przeróżne projekty filmowe. Czy możecie coś powiedzieć więcej na ten temat?
No, przede wszystkim robimy tutaj zdjęcia. Nagrywaliśmy też to teledysk świąteczny do piosenki naszego kolegi z starszej klasy. Gdy obchodziliśmy Dzień Postaci z bajek, to młodzież przychodziła tutaj robić sobie zdjęcia w przebraniach.